Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość Radia Warszawa.
Ja obiecałam słuchaczom, że przeniesiemy się dzisiaj do Wiecznego Miasta razem z naszym gościem, którym jest pani Magdalena Wolińska-Riedi, od ponad dwudziestu lat mieszkająca w Watykanie, dziennikarka, lingwistka, tłumaczka, autorka wielu książek. Dzień dobry, buonasera, pani Magdo.
Buonasera, właśnie najlepiej tak się przywitać.
Najlepiej, a no.
Witam bardzo serdecznie. Tutaj jeszcze słońce na niebie, nie wiem jak u was, ale chyba już zaczyna się robić ciemno u nas w pięknej ojczyźnie.
Nie, u nas już cał... U nas już całkiem ciemno, więc zazdrościmy tego słońca i będziemy dzisiaj rozmawiać o zapachach, ale pierwsze pytanie dotyczące chyba tego, co czeka nas w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli rok jubileuszowy.
<laughs>
Jak wyglądają w tym momencie przygotowania do tego roku w Watykanie?
Tak, rzeczywiście czekają nas prawdziwe tłumy. Organizatorzy spodziewają się nawet trzydziestu pięciu milionów pielgrzymów i turystów. Proszę się nie przestraszyć, ale faktycznie trzeba też się uzbroić i przygotować odpowiednio, nawet w kontekście, nie wiem, szukania noclegu, a potem jak się jest tutaj też uważać. Natomiast przygotowania idą pełną parą. W tej chwili ubierana jest choinka na placu Świętego Piotra. Choinka też w tym roku o tyle niezwykła, że przecież będzie świadkiem już niebawem, bo w wieczór wigilijny otwarcia świętych drzwi i uroczystego rozpoczęcia tego jubileuszowego roku świętego. Papież Franciszek w pasterkę właśnie otworzy święte drzwi w Bazylice Świętego Piotra, a potem kolejne tradycyjnie, jak to jest co dwadzieścia pięć lat. Bardzo dużo ludzi cały czas tutaj w Rzymie, tłumy na ulicach, jest przepięknie, muszę powiedzieć. Zwłaszcza jak zapada noc, jest już bardzo, bardzo świątecznie, cudowne place, główne arterie, piękne zabytki, które wielu z Państwa pewnie zna, wszystko cudnie oświetlone, więc już czujemy mocno to zbliżające się Boże Narodzenie i ten rok święty jest infopoint specjalny dla pielgrzymów tutaj przy samym Watykanie, przy Via della Conciliazione. Tyle tylko, że różnica jest taka, co ważne pamiętać, trzeba się no tym razem, dwadzieścia pięć lat po tym e, wielkim jubileuszu dwutysięcznego roku, gdzie byliśmy dużo mniej zdigitalizowani, musimy się zarejestrować. To jest taka nowość i trzeba o tym pamiętać.
Żeby prze...
Nawet żeby potem przejść przez święte drzwi.
Mhm.
To jest dosyć takie, myślę, może być uciążliwe, także trzeba o tym pamiętać.
No właśnie, ja się chciałam dopytać o te drzwi święte, bo wiele o nich mówimy. Dlaczego to jest takie ważne, żeby przekroczyć ten próg?
Bo to jest taki szczególny czas dla Kościoła i dla każdego chyba, dla każdej osoby wierzącej. Święte drzwi, które reprezentują samego Chrystusa, który jest wrotami do Królestwa Niebieskiego. Także to jest ten taki e, najpełniejszy akt e, dopełnienia tej peregrynacji, tego pielgrzymowania właśnie tutaj ad limina apostolorum symbolicznie, czyli do Wiecznego Miasta, do progów apostolskich, tak jak to dzieje się już od tysiąc trzysetnego roku, także ponad siedemset lat ta tradycja trwa i to jest oczywiście czas i szczególnych łask, i odpustu zupełnego i taki czas pewnie refleksji w, w sercach wielu z nas, żeby coś w sobie zmienić, aby, aby być tu na moment właśnie w, w samym Watykanie czy w innych trzech bazylikach patriarchalnych papieskich, czyli święty Jan na Lateranie, święta Matka Boża Większa lub święty Paweł za murami. To są te cztery słynne święte drzwi. Jedyne, przypomnę, warto o tym pamiętać, bo w roku jubileuszowym tym y, nadzwyczajnym, w dwa tysiące piętnastym roku, roku jubileuszowym Miłosierdzia, można było wszędzie właściwie przez te drzwi przekraczać, w bardzo wielu krajach Europy, w różnych punktach.
Mhm.
Teraz wracamy do korzeni, bo to jest ten tradycyjny rok święty co dwadzieścia pięć lat, tak? Także tylko te cztery drzwi, plus jeszcze jedne wyjątkowe w więzieniu Rebibbia w Rzymie, zgodnie z pragnieniem samego Franciszka, no ale tam nie będziemy mogli się udać.
Zachęcamy Państwa do tego, żeby w tym roku zaplanować podróż do Rzymu, a podróż do Wiecznego Miasta nie może się odbyć także bez spróbowania tego wszystkiego, co pachnie nam, pachnie nam bardzo intensywnie na rzymskich ulicach.
<laughs>
I ja na początek chciałam Panią zapytać w grudniu, jakie zapachy unoszą się na rzymskich ulicach?
Bardzo intensywne, dlatego że ta kuchnia rzymska kojarzy się, no ponieważ jest mimo wszystko dosyć chłodno, dosyć zimno, zwłaszcza rano i wieczorami, no to aż człowiek pragnie tej takiej, prawda, pysznej talerza, przepysznej, aromatycznej pasty słynnej rzymskiej, czyli nie wiem, słynna amatriciana, carbonara, która <laughs> również u nas jest znana, czy cacio e pepe, to są takie typowe rzymskie dania, czy mięsiwa, te różne charakterystyczne dla kuchni rzymskiej, a zatem pochodzące tak naprawdę z kuchni ubogiej, z kuchni sprzed setek lat. I to jest fenomen chyba Rzymu, że te dania, wiele z nich jest zupełnie niezmiennych, yy, nawiązujące do słynnej piątej ćwiartki, czyli podroby przygotowywane na różne sposoby, aromatyczne, w sosach. Tutaj dużo świeżych ziół jest przez cały rok, więc to dodaje takiego cudnego zapachu. No i mocne, dosyć głębokie w smaku i w aromacie czerwone wina, już nie białe, chłodne, czy jakieś tam, prawda, z bąbelkami, tylko raczej, żeby się trochę rozgrzać. Wino, wcale nie herbata, drodzy Państwo, tutaj. <laughs> Tak to jest.
No właśnie, bo na jarmarku w Warszawie już możemy teraz spróbować tradycyjnego wina z dodatkami korzennymi. Czy w, w Rzymie jest podobnie? Czy, czy Włosi w ogóle tolerują takie dodatki do wina?
Nie, i niestety nie znają tego ku mojej bardzo dużemu smutkowi, bo ja też uwielbiam te klimaty nasze, takie typowe polskie. Natomiast nie, w Rzymie to bardzo trudno jest znaleźć vin brûlé, czyli grzane wino, ale to wino takie mocne, głębokie w smaku, te wina czerwone, rzeczywiście no, też takie o mocnej, wysokiej gradacji, czyli około piętnaście procent, One rozgrzewają, mimo że nie są ciepłe, nie są grzane, a poza tym no ta strawa, że tak powiem, używając takich słów przenoszących nas do tradycyjnej kuchni rzymskiej, nas rozgrzewa. Od przystawek poprzez dania pierwsze, bo tutaj nie mamy najczęściej tradycyjnych zup, owszem, zdarzają się, ale generalnie to te tak zwane pierwsze dania to oczywiście na bazie makaronów, których tutaj, drodzy Państwo, jest ponad trzysta rodzajów i co jest niesamowite, to takie trochę, przepraszam, rzymskie zboczenie kulinarne, że konkretny rodzaj makaronu jest z konkretnym sosem podawany i nie może być inaczej, tak? Tutaj tych przekonań jest bardzo wiele, tak jak to, że cappuccino można pić tylko do dwunastej w południe, proszę o tym pamiętać.
Mhm. <laughs> I czy to prawda, że Włosi będą na nas krzywo patrzeć, jak cappuccino zamówimy trochę później? No bo w Rzymie, umówmy się, Włosi są przyzwyczajeni do tego, że turyści o różnych porach chcieliby cappuccino wypić.
Tak, więc z jednej strony się naginają i tak sobie często myślę, że są sami w sobie mało konsekwentni, bo <laughs> jak krytykują, no to odmawiaj, tak, myślę sobie i nie podawaj, a podają, no bo oczywiście chcą też sobie, przepraszam, zarobić. Także podają, ale bardzo im się nie podoba. No przekonanie jest o tym, że po prostu cappuccino jest bardzo kaloryczne, tak, ubijana ta piana z pełnego mleka, pełnotłustego, więc generalnie służy za śniadanie, ponieważ z kolei kolacja, cofając się do wieczora wcześniej, jest na tyle obfita, to jest rzeczywiście symbol rzymskiego biesiadowania przy stole, spędzania czasu razem, to jest piękne. Stół taki wieczorami, kiedy już wszyscy wrócą z pracy, ze szkoły, to jest ten moment, by być w rodzinie, by sobie porozmawiać spokojnie i zjeść coś zawsze ciepłego. I ta kolacja najczęściej kończy się, nie wiem, około dwudziestej pierwszej z minutami, dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej czasem, więc kto by myślał o, no przepraszam, jajecznicy na szynce rano. Nie, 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 tutaj tylko cappuccino i do pracy.
A nasza rozmowa w kontekście książki, która właśnie niedawno ukazała się na rynku, Rzym od kuchni, będziemy ją mieli także dla Państwa. I pisze w tej książce pani także o tym, że ta kuchnia rzymska to także wieloletnie tradycje rodzinne, że można trafić do takich restauracji, w których o kuchni będzie można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, bo te przepisy są zupełnie niezwykłe.
Tak. Tak, i poza tym cudowne są same historie, dzieje tych rodzin, które stanowią tak naprawdę historię miasta od wielu wieków. I proszę sobie wyobrazić, na przykład jest taka cudowna maleńka restauracyjka La Campana, piszę o niej w tej mojej najnowszej książce Rzym od kuchni, która ostatnio obchodziła swoje pięćsetlecie istnienia i od samego początku jest w rękach tej samej rodziny, więc to jest takie poczucie też odpowiedzialności, poczucie pewnej misji, że te kolejne pokolenia przejmują tą, tą funkcję i czekają z otwartymi ramionami na pielgrzymów, turystów, ale właśnie przede wszystkim bazują na tych samych przepisach nie tyle sprzed lat, co nawet sprzed wieków. I tym wyznacznikiem, to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, takiej prawdziwej trattorii rzymskiej, a nie turystycznej, a tego radzę unikać, żeby była turystyczna, to jest to, że zamykane są te restauracje po południu, około na przykład piętnastej trzydzieści, otwierane są dopiero na wieczór, tak? Także nigdy nie są przez cały dzień otwarte, bo nie podaje się tutaj ciepłych dań o godzinie siedemnastej czy osiemnastej. Nie ma takiego zwyczaju we Włoszech. Dopiero od dziewiętnastej trzydzieści można usiąść na kolację do późnego wieczora.
I dlatego, przygotowując się na wycieczkę do Rzymu, warto sobie zaplanować tę podróż także pod kątem właśnie takim kulinarnym, żeby się nie naciąć na jakąś pizzę, która będzie smakowała podobnie jak tutaj w warszawskiej budce, w takiej niezbyt dobrej budce.
<laughs> Zdecydowanie. <laughs> Nie, nie trzeba bardzo uważać. Na pewno pizza w ogóle podstawową zasadą jest, że pizzę w Rzymie, tą prawdziwą rzymską, czyli taką bardzo cienką, bardzo chrupiącą, zupełnie inną niż napolitańska, dużo lżejszą, dużo prostszą, jeśli chodzi o składniki, jemy tylko i wyłącznie na kolację wieczorem. Zwykle w restauracjach w ogóle nie jest na obiad podawana. I to są te najprawdziwsze knajpki rzymskie.
I wiele porad kulinarnych znajdą Państwo w najnowszej książce pani Magdaleny Wolińskiej-Riedi Rzym od kuchni.
<laughs>
Już za chwilę tę książkę na antenie Radia Warszawa będzie można otrzymać. Ja bardzo serdecznie dziękuję pani za tę rozmowę. Jeszcze miałam zapytać w imieniu słuchaczy, którzy stoją w korkach w Warszawie, czy w Rzymie te korki większe niż w Warszawie?
Podobne na pewno, dosyć też nużące, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość. Jeszcze tutaj, tak jak mówię, nie jest ciemno o tej porze, a po drugie, no piękny jest ten Rzym. No aż miło się rozejrzeć, wyglądać przez okno samochodu i podziwiać. <laughs>
<laughs> To nawet dobrze w korku się stoi. W Warszawie też pięknie. Zapraszamy do Warszawy.
Tak, uwielbiam Warszawę, tęsknię bardzo za moim miastem.
No to jak tylko pani będzie, to oczywiście zapraszamy do Radia Warszawa i pozdrawiamy Wieczne Miasto. Magdalena Wolińska-Riedi, dziennikarka, lingwistka, tłumaczka, autorka książek, była razem z nami. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie, za rozmowę. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.